Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale chciałbym pokazać Wam, jak w szybki sposób przestawić w zegarku czas z letniego na zimowy lub z zimowego na letni, przy założeniu, że pozostałe ustawienia zegarka są prawidłowe. W tym celu należy najpierw upewnić się, że znajdujemy się w trybie timekeepingu, czyli trybie wskazywania bieżącego czasu. Zegarek może być na przykład w trybie czasu światowego i też on wyświetla godzinę i wtedy nie jesteśmy pewni, nie zawsze wiadomo to łatwo odróżnić. W tym celu zawsze przytrzymujemy najpierw przycisk Mode przez około 2 sekundy aż do podwójnego piknięcia. Oczywiście to podwójne piknięcie jest istotne, znaczy jest ważne tylko wtedy, kiedy nie mamy wyłączonego dźwięku przycisków. Następnie, gdy jesteśmy już w trybie timekeepingu, o czym informuje nas albo godzina z sekundnikiem na dolnym wyświetlaczu, albo po prostu data z dniem tygodnia, to nie ma znaczenia, czy to jest to, czy to ustawienie. Ważne, że jest to tryb timekeepingu. Wtedy na górze też nie wyświetla nam się żadna wartość. Tutaj w tej tabelce funkcji ani TMR, ani WT, ani AL, ani STW. Oznacza to, że jest to czas bieżący. I w tym momencie przytrzymujemy przez około 3 sekundy przycisk Adjust aż do pierwszego piknięcia. Czyli teraz. Strefę czasową mamy na pewno ustawioną już prawidłową, więc naciskamy raz przycisk Mode i w tym momencie zaczynają migać nam dwie wartości. Wygodnie oczywiście, jak poczekamy, aż wskazówki nam się już odsuną. Tutaj mamy wartość on lub off i tutaj, co jest ważne, musi migać wartość DST. To oznacza, że na pewno przestawiamy dokładnie to, co chcemy. W tym momencie DST jest na on, czyli mamy ustawiony czas letni. No bo jesteśmy aktualnie w czasie letnim, ale właśnie nadchodzi październik i chcemy przestawić na czas zimowy. Wobec powyższego naciskamy tylko raz przycisk Start. Tutaj zmieniła nam się wartość na off, godzina zmniejszyła nam wartość o 1 i to jest wszystko. W tym momencie znajdujemy się w czasie zimowym, jest 16:55, a nie 17:55 i zniknął nam tutaj wskaźnik DST nad minutami. Ok, teraz zatem czas ustawić czas letni. Zatem jeszcze raz w trybie timekeepingu, w którym aktualnie się znajdujemy, który już pokazałem Wam, jak osiągnąć, przytrzymujemy przycisk Adjust przez około 3 sekundy. Pojawia się strefa czasowa. Naciskamy raz przycisk Mode. Pojawia nam się Off lub On wraz z migającym trybem DST. I naciskamy przycisk Start jednokrotnie. Zmieniliśmy wartość na On. Wartość godzin zwiększyła nam się o 1, czyli przełączyliśmy się właśnie z czasu zimowego na czas letni, o co nam chodziło. Aby to zatwierdzić, naciskamy przycisk Adjust. Wskazówki samoczynnie wracają do wskazania bieżącej godziny, czyli będzie to godzina 17:56. I to jest wszystko. Znajdujemy się w czasie letnim. Zrobione. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.